Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Jaroszewicz Paweł się kłania. W dniu dzisiejszym próbowano mnie dodać do sprawy sądowej gwałt na nieletnich czy coś takiego. Jest to dla mnie oburzające. Ja nie mam nic wspólnego z takimi rzeczami. To jest niedorzeczne. Cały czas gdzieś tam męczą mnie takimi aspektami związanymi z zażyłością, z jakimiś strukturami mafijnymi, z jakimiś tajnymi sądami. Ja nie jestem agentem, ludzie, ja jestem cywilem. Więc podczas oglądania Afera Podkarpacka, jak gangsterzy namawiali polityków, 7 dni temu pojawił się ten film na YouTubie, zaistniał właśnie czynnik związany z dodawaniem mnie spraw. No i na końcu był komunikat brak możliwości dodania do sprawy sądowej. Właśnie gdzieś tam mama dzwoniła podczas nagrywania poprzedniego wideo, jakieś kilka minut temu, dodawano sprawę o 14:48 jedną. Coś o gwałtach, ale zazwyczaj obracają i jest to męczące. Tak, gdzieś tam taka dygresja, certyfikat dodawano mi i wówczas gdzieś tam to było PSL, a jak się obróciło SLD. Stan liczników u mojej mamy na ulicy Aleja Konstytucji 3 Maja 29/21 to 003372.7. To jest licznik prądowy dnia 02.02.2023 roku, 2023 rok. Dziękuję serdecznie wszystkim za uwagę i miłych analiz proszę, życzę. Pozdrawiam serdecznie, do widzenia, zdrówka.